ਨਾ ਪਾਣੀ ਜੇ ਕਿਤੇ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਆ, ਕੀ ਹਾਲ ਜੇ ਸਾਡਾ ਦੇਖੋ।
W największych miastach Pakistanu pomiędzy wysokimi budynkami i zamożnymi dzielnicami znajdują się społeczności slumsów. Wiele z nich zamieszkiwane jest przez chrześcijan. Slumsy mogą wyglądać bardzo różnie. Najczęściej kojarzymy je z obrazami ze slumsów filipińskich czy bangladeskich. Domki z blachy i gliny, tonące w śmieciach, bez toalet, z paleniskiem do gotowania na dworze. To oczywiście prawda o wielu obszarach slumsów na świecie, także i tych w Pakistanie. Jednak slumsy to także całe dzielnice wielkich miast, tworzone celowo dla taniej, przyjezdnej i tymczasowej siły roboczej. A przy okazji miejsce zamieszkania biedoty i osób wykluczonych społecznie, dyskryminowanych na różnym tle, a szczególnie religijnym. Takie slumsy to przede wszystkim malutkie domy, budowane z materiałów odpadowych, trochę z kamienia, trochę z cegły, trochę z bloczków betonowych. Często z niepełnym lub bardzo prowizorycznym dachem, który stanowią różnego rodzaju tektury, folie i narzuty. Zamiast podłóg jest tu bita ziemia, a na niej jakieś kombinowane dywany. Toaleta najczęściej jest, ale bardzo prosta i bez ciepłej wody. Bywają też domy o nieco lepszym standardzie, ale większość z nich to domki małe, ciasne i ciemne, bez okien. Bywają także domy o standardzie najniższym, kiedy całym dobytkiem dla ludzi jest prowizoryczny namiot. Uliczki slumsów są wąskie i pełne śmieci. Swobodnie spacerują tu sobie krowy, kury, kaczki, bezdomne psy czy koty. Te miejsca nie są obsługiwane przez usługi komunalne. Nie ma tu odbioru śmieci, kanalizacje są niedrożne, mieszkańcy nie mają dostępu do prądu, urządzeń sanitarnych i czystej wody pitnej. Najczęściej slumsy oddzielone są wysokimi murami od sąsiednich, bogatych dzielnic z luksusowymi domami, co stanowi duży i bolesny kontrast. Wśród państw Azji Środkowej Pakistan ma najwyższy wskaźnik slumsów w stosunku do całkowitej populacji miejskiej.
Slumsy to pułapki ubóstwa przekazywane z pokolenia na pokolenie, w których większość życia spędza się próbując nie tyle żyć, ale przetrwać. Nawracające choroby, niewiele możliwości edukacji, duża liczba dzieci i niskie dochody gospodarstw domowych uniemożliwiają awans społeczny osób mieszkających w slumsach. Obrazy, które oglądacie na zdjęciach i filmach, przedstawiają Rimsha Kolonii w sektorze H dziewięć w Islamabadzie, stolicy Pakistanu. To chrześcijańskie osiedle slumsów, w którym znajduje się około półtora tysiąca domów. Żyje tu około trzy tysiące rodzin, czyli niespełna szesnaście tysięcy mieszkańców. Historia powstania tego osiedla związana jest z dramatycznym wydarzeniem. W sierpniu dwa tysiące dwunastego roku setki chrześcijańskich rodzin mieszkających w swoich domach w innym sektorze Islamabadu G dwanaście musiało opuścić swoje domy nocą, aby ratować życie. Musieli zostawić cały swój dobytek po tym, jak nastoletnia chrześcijanka RimshaMasih została oskarżona o bluźnierstwo w związku z tym, że znaleziono w jej plecaku w szkole spalone stronice Koranu. Ta czternastoletnia dziewczynka z zespołem Downa została aresztowana szesnastego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku za rzekome zniszczenie świętej księgi islamu. Następnie została oczyszczona z zarzutów dwudziestego listopada dwa tysiące dwunastego roku po wpłaceniu kaucji w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów. Oskarżenie Rimszy Masih o zniszczenie Koranu wywołało silne reakcje społeczności muzułmańskiej, co doprowadziło do gróźb pod adresem Rimszy i jej rodziny. W czerwcu dwa tysiące trzynastego roku zostali zmuszeni do przeprowadzki do Kanady z powodu ciągłych gróźb, pomimo tego, że oskarżenie, jak się później okazało, było fałszywe. Muzułmański duchowny imam Hafiz Mohammed Khalid Histi przyznał się do podłożenia spalonych stron Koranu w torbie dziewczyny. Ale pomimo tego, że został aresztowany, to jednak bardzo szybko został uniewinniony. Niestety w Pakistanie występuje brak niezawisłości sądów, przejrzystości i gwarancji należytego procesu, szczególnie jeżeli sprawa dotyczy chrześcijan. Imam, który fałszywie oskarżył dziewczynkę, żyje dzisiaj w Islamabadzie, kiedy dla oskarżonej przez niego Rimszy i jej rodziców nie ma miejsca w Pakistanie.
Oskarżenie Rimszy Masih o bluźnierstwo religijne wywołało falę agresji muzułmańskiej wobec chrześcijan z sektora G dwanaście. Z tego powodu setki chrześcijańskich rodzin musiało uciekać, aby ratować swoje życie, pozostawiając domy, które następnie zostały spalone i splądrowane. Władze Islamabadu przydzieliły działkę w obszarze H dziewięć w Islamabadzie, aby zapewnić poszkodowanym rodzinom miejsce do odbudowania swojego życia, która z czasem została nazwana Rimsha Colony. Niestety, ale ta przydzielona chrześcijanom ziemia była niezagospodarowana, tak więc mieszkańcy musieli wykarczować krzaki i zbudować chaty, które później zostały przekształcone w domy. Chociaż rząd obiecał im jedzenie i schronienie, zapewnienia te nigdy nie zostały spełnione. Chrześcijanie musieli wybudować swoje nowe, o wiele uboższe domy sami. Społeczność chrześcijańska zamieszkująca Rimsha Kolonii mierzy się od lat z niezliczoną ilością wyzwań, takimi jak brak elektryczności, brak sprawnych systemów kanalizacyjnych i brak czystej wody. Osiedle jest odizolowane od sieci elektrycznej i kanalizacyjnej, co zmusza mieszkańców do kupowania wody pitnej lub czerpania jej z odległych źródeł. Wielu mieszkańców czerpie prąd z paneli słonecznych i używa butli gazowych do gotowania i ogrzewania swoich domów w okresie zimy. Jest jeszcze jedna rzecz, która uwiera chrześcijanom żyjącym w Rimsha Kolonii. Jest to groźba eksmisji i przesiedlenia. Przez to osiedle planowane jest bowiem wybudowanie drogi szybkiego ruchu. Tak więc powoli podejmowane są kroki, aby przesiedlić mieszkańców. Gdzie? Niestety nie wiadomo. Pomimo tych ogromnych wyzwań, mieszkańcy Rimsha Kolonii wykazują się odpornością i nadal walczą o swoje prawa i miejsce w pakistańskim społeczeństwie. W Rimsha Kolonii znajduje się około trzydziestu kościołów. Kiedy przyjechaliśmy tu pierwszy raz, wychodząc na ulicę pośrodku brudu i smrodu śmieci i niedrożnych kanalizacji, Słyszeliśmy piękne i głośne, przepełnione cudowną wonią duchowego oddania uwielbienie z co najmniej czterech pobliskich kościołów. Kościół, do którego przybyliśmy, to gromadka żywych uczniów Jezusa zgromadzających się na tamten czas w budynku, w którym ściany z bloczków były surowe, nieukończone, a do środka wchodził nie tylko zapach okolicy, ale też deszcz, kiedy padało i wiatr, kiedy wiało. W budynku kościoła nie było W C. Dzięki hojności zaprzyjaźnionego kościoła zielonoświątkowego Betania w Katowicach mogliśmy dobudować brakujące ściany w kościele, wybudować W C według europejskiego standardu oraz zakupić duży, o odpowiedniej grubości dywan do siedzenia z miękką, chroniącą od wilgoci spodnią gąbką. Wierzący do tej pory bowiem siedzieli tu na kawałkach różnego rodzaju mniejszych i większych koców i w okresie zimowym zimno ciągnące od podłogi było bardzo uciążliwe. Przed nami jeszcze malowanie ścian, ale już teraz to miejsce stało się o wiele bardziej ciepłe i bezpieczne. Tak wyglądał budynek kościoła za pierwszym razem, kiedy tu byliśmy, a tak, kiedy odwiedziliśmy kościół w okresie świąt Bożego Narodzenia. W drugi dzień świąt Bożego Narodzenia mogliśmy najuboższym rodzinom Rimsha Kolonii przekazać błogosławieństwo finansowe o wartości miesięcznego dochodu większości rodzin tu żyjących. Jedna z wdów, żyjąca tu samotnie, popłakała się ze wzruszenia. Dla niej to nie było tylko finansowe wsparcie, ale dowód na to, że Bóg widzi jej trud życia i ujął się za nią poprzez swój Kościół. Kościele Betania w imieniu mieszkańców Rimsha Kolonii dziękujemy. Śmieci. Tak często postrzegani są uczniowie Jezusa w krajach, gdzie dominującą religią jest islam. Śmieci i niewierni. To w świecie religii proroka Mekki i Mediny synonimy określające chrześcijan.
Oczywiście nie wszyscy wyznawcy islamu tak uważają, ale dla wielu z nich chrześcijanie to nic nieznaczące odpady, wytwór propagandy naśladowców nauczyciela z Nazaretu z pierwszego wieku. Jednakże to, co jest śmieciem dla tego świata, jest skarbem dla Boga. To, co jest głupstwem dla ludzi, jest mądrością u Boga, a to, co jest słabością dla nas, jest u Niego mocą. Mówi się nieraz, że Ewangelia wywraca ten świat do góry nogami, ale tak naprawdę jest na odwrót. Ten świat, w którym żyjemy, jest do góry nogami. To, co mądre, uznano za głupie, a to, co słabe, uznano za mocne, a to, co Boże, uznano za śmieszne. Dlatego też Jezus Chrystus został ukrzyżowany i dlatego też dzisiaj wielu Jego naśladowców w wielu miejscach świata zmaga się z dużą ceną podążania za Jezusem, bycia chrześcijanami. Ewangelia odwraca świat do góry nogami, stawia go na nogi, doprowadza do zamysłu tego, który go stworzył. I chociaż po ludzku może się wydawać, że wcale tak nie jest, ale właśnie to, co w oczach świata głupie, Bóg wybrał, aby zawstydzić mądrych. To, co w oczach świata słabe, Bóg wybrał, aby zawstydzić mocnych. To, co w oczach świata uchodzi za niskiego rodu, co wzgardzone, to, co jest niczym, Bóg wybrał, aby unieważnić to, co jest czymś. To, co dzisiaj wydaje się śmieciem, który można podeptać, stłamsić, wyrzucić na margines społeczeństwa lub spalić, okaże się niebawem tym, czym jest w najgłębszej swej istocie, odkupionymi, wiernymi i świętymi dziećmi Bożymi.
शुक्र करो तुसी ओदा जेड़ा है खुदा वाला खुदा। शुक्र करो तुसी ओदा जेड़ा है खुदा वाला खुदा।
Na koniec chcę podzielić się pewnym obrazem. Mianowicie tu w Pakistanie chrześcijanie noszą dwa imiona. U mężczyzn to wygląda tak. Ich pierwsze imię to imię własne, a imię drugie to imię po ojcu. Tak więc na przykład nasz współpracownik Sarfraz Bota e, ma imię własne Sarfraz, które w języku Urdu oznacza błogosławieństwo, a jego drugie imię Bota to imię po ojcu. Stąd też wiemy, że jego ojciec ma na imię Bota.
Moi drodzy, odnosząc się do tego obrazu, do tego zwyczaju pakistańskiego, chcę powiedzieć, że kiedy jesteśmy dziećmi Bożymi, to również nosimy imię po swoim Ojcu. My jesteśmy mm, należącymi do Jahwe, tymi, którzy są z rodziny Jahwe. Moje imię to Radek Jahwe. Sarfraz to Sarfraz, Jehowa. Tutaj w takiej formie używa się imienia Boga. Jednym słowem chcę powiedzieć, należymy do Boga, należymy do Jego rodziny. Ale kiedy jesteśmy chrześcijanami, to chcę powiedzieć więcej, również mamy wyjątkowe pierwsze imię, ponieważ pierwszym naszym imieniem to chrześcijanie, czyli ci, którzy należą do Chrystusa, ci, którzy zostali odzyskani dla Boga przez Chrystusa i przez to wszczepieni w rodzinę Jahwe, w rodzinę Boga. Tak więc, moi drodzy, jesteśmy chrześcijanie Boga, chrześcijanie Jahwe. I to jest dobra nowina, ponieważ nasze życie może wyglądać różnie. Tu w Pakistanie chrześcijanie zmagają się z prześladowaniami, ale nie tylko z prześladowaniami. Chrześcijanie w Rimsha Kolonii zmagają się z trudem życia i również może i my w Polsce zmagamy się z różnymi trudnościami, wyzwaniami. Może twoje życie otacza ciemność. Dzisiaj ten materiał nagrywam w ciemnościach pakistańskich. Jest ciemno, jest zimno. Może właśnie jest ciemno i zimno wokół twojego życia. Jednak jeżeli Jezus Chrystus jest naszym Zbawicielem i naszym Panem, jest twoim Panem i twoim Zbawicielem, to właśnie Chrystus Jezus jest tą światłością, która przezwycięża każdą ciemność i każdy chłód. I jeżeli jesteśmy dziećmi Bożymi, to chcę powiedzieć na koniec, tak chrześcijan z Rimsha Kolonii, tak i nas dotyczą te słowa. Patrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Dlatego świat nas nie zna, bo Jego nie zna. Umiłowani, teraz jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. Wiemy jednak, że gdy On się objawi, będziemy podobni do Niego, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest.